Witam, witam, L L trzy dwa zero Filips kropka P L. Dziś jestem w Tłuszczu, pierwsze Mikolenie od chyba miesiąca, także bardzo fajnie. W końcu wróciłem na Mikolenie, w końcu jest film kolejowy. Mamy na starcie gamę Olawionu, którą już kiedyś nagrałem na jakimś Mikoleniu, chyba w czerwcu, ten w tamtym roku ją nagrałem. Tu mamy dwa flirty do Warszawy, prawdopodobnie. Tak, do Warszawy. Mają już wydany sygnał zezwalający na jazdę. Zaraz je nagramy. A ja przyjechałem tutaj dziś po okleinę. Po okleinę dwadzieścia lat w Unii Europejskiej na lokomotywie E U sto sześćdziesiąt zero dwanaście. Flaga Polski na flircie powiewa, no bo mamy przecież majówkę, było święto flagi, pewnie założone okazjonalnie. Linia O R P jeden, linia R sześć do Warszawy Zachodniej, z Tłuszcza. Tu mamy Gamusie Olawionu, grupa Unimot jedenaście E O zero zero osiem. Przed chwilą był Kurpiak do Ostrołęki, a teraz mamy linię R sześćdziesiąt do Warszawy Wileńskiej z Małkini.
Dwie jednostki E N pięć siedem A L Kolei Mazowieckich jako pociąg R sześćdziesiąt relacji Małkinia Warszawa Wileńska. A za moment jedzie pociąg z Warszawy Wileńskiej do Małkini, czyli relacji przeciwnej. Również linia R sześćdziesiąt. Oho, są już pierwszy ten. Zapowiedzi pociągów Intercity. Akurat teraz jest zapowiedź pociągu Intercity Dąbrowska do Wrocławia Głównego. Ale zaraz będzie Podlasiak też. I Okleina. Pierwszy fajny skład od dwóch miesięcy na moim kanale. I odjazd. Kolejny pociąg z flagą Polski. I pojechał w kierunku Łochowa. A ja widzę już na horyzoncie światła Gryfina z pociągiem Intercity Dąbrowska. Jedzie Gryfek E U sto sześćdziesiąt, pierwszy skład wagonowy z Dąbrowską do Wrocławia Głównego. Dąbrowska relacji Białystok, Wrocław Główny przez między innymi Łochów, Tłuszcz, Warszawę, Skierniewice i Ostrów Wielkopolski. Dąbrowska odjechała i zaraz pewnie będzie Podlasiak. I jedzie Okleina! Oh yeah! Czyli info potwierdzone. E U sto sześćdziesiąt zero dwanaście z pociągiem relacji Szczecin Główny i Zielona Góra do Białegostoku i Suwałk.
Wagon ze Szczecina i wagony z Zielonej Góry. I Podlasiak pomknął w kierunku Łochowa. Tu wjeżdża jakaś Alicja. Się podstawia w perony.
siedemnastej czterdzieści trzy przyjedzie z opóźnieniem około dziesięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
I na koniec mamy jeszcze szynobus z pociągiem R E dziewięćdziesiąt dwa z Sierpca do Tłuszcza. Zaraz jedzie na tory postojowe. S A sto trzydzieści pięć zero szesnaście. No i co, dziś to tyle. Ja się żegnam z wami i cześć.